Radio Zet Gold. W Warszawie na dziewięćdziesiąt cztery F M.
Za trzy trzecia wiadomości Radia Zet Gold. Marieta Wiśniewska, zapraszam. Księża mają rozgrzeszać kobiety po aborcji, nakazuje papież. Toprowcy znaleźli ciało turysty, który spadł dziś w przepaść w Orlej Perci. Baza usług stanu cywilnego już działa, nadchodzi szybka i sprawna obsługa petenta. To przełom. Papież pozwolił wszystkim księżom rozgrzeszać kobiety, które miały aborcję, mimo że kościelne prawo na to nie pozwala. Ta decyzja ma związek z jubileuszowym Rokiem Miłosierdzia. Zacznie się on w kościele w grudniu i potrwa do listopada dwa tysiące szesnastego roku. I tylko w tym czasie takie rozgrzeszenie będzie udzielane. Wszystkie kobiety, które dokonały aborcji i chcą przyjmować komunię, mogą bez obaw pójść do konfesjonału po rozgrzeszenie, ale muszą też tej aborcji żałować i prosić o przebaczenie, mówi Franciszek.
Mówimy o tym, co dla ciebie ważne.
Tragiczny wypadek w Tatrach. Ratownicy T O P R znaleźli turystę, który spadł dziś w przepaść z Orlej Perci w rejonie Żlebu Honoratki. Ciało mężczyzny zostało już przetransportowane do Zakopanego na pokładzie śmigłowca. To pierwszy śmiertelny wypadek w polskiej części Tatr tego lata. Turysta najprawdopodobniej potknął się i spadł z dużej wysokości. Toprowcy mówią, że w tym miejscu doszło już do wielu tragicznych wypadków. Wczoraj słowaccy ratownicy odnaleźli w ścianie Małej Kończystej po południowej stronie Tatr Wysokich ciało trzydziestojednoletniej turystki z Tarnowa. Zasłabnięcie wstępną przyczyną porannego wypadku autobusu pracowniczego w miejscowości Kazanów między Strzelinem a Ziębicami na Dolnym Śląsku. Zanim autobus uderzył w drzewo, kierowca osunął się na podłogę. Niewykluczone, że trzydziestosiedmiolatek już wtedy nie żył. Ostatecznie ma to wyjaśnić sekcja zwłok, którą zaplanowano na jutro. Autokarem podróżowało dziewiętnaścioro pasażerów, niegroźnie rannych zostało trzynaścioro z nich. Koniec z papierologią w urzędach stanu cywilnego. Od dziś wszystkie urzędy pracują w systemie elektronicznym i odpis aktu urodzin, zgonu czy ślubu można uzyskać już tylko tą drogą, w bazie usług stanu cywilnego, wyjaśnia rzeczniczka resortu spraw wewnętrznych Małgorzata Woźniak.
To oznacza, że wszystkie urzędy stanu cywilnego w Polsce pracują w jednym systemie i po prostu w tym systemie się widzą. Oczywiście, jeżeli tego aktu w systemie nie ma, to urzędnik go sprowadzi w ciągu siedmiu dni.
Teraz można pójść do najbliższego urzędu i od ręki odebrać dokument, no ewentualnie poczekać parę dni na jego sprowadzenie, bo nie wszystkie papierowe dokumenty zostały już wprowadzone do systemu.
Prosto z miasta.
Jest mistrzem w wyszukiwaniu zapachów, materiałów wybuchowych i narkotyków. Szuka ich między innymi w bagażach, pomieszczeniach, samochodach, w tramwajach i autobusach. Pięcioletni owczarek niemiecki Black i jego opiekun, młodszy aspirant Krzysztof Kotnis z Torunia wygrali piętnasty finał kynologicznych Mistrzostw Polski. Nagrodą był złoty medal, statuetka, przelew na konto dla opiekuna, a dla psa zabawki i nowa smycz. Gratulujemy również i życzymy długich spacerów i opiekunowi, i psu. To wszystko teraz, słyszymy się za godzinę.
A my się teraz słyszymy. Paweł Chowaniec, Radio Zet Gold, największe przeboje wszechczasów, lata sześćdziesiąte, siedemdziesiąte, osiemdziesiąte. Fajne dziewczyny, kobiety się pojawią, między innymi Tina Turner, no i Maryla Rodowicz.
Radio Zet Gold. Największe przeboje wszechczasów. Radio Zet Gold.